Policjanci, którzy tego dnia pełnili służbę w samym sercu Warszawy, z pewnością nie spodziewali się, że ich rutynowy patrol zamieni się w sytuację, która jeszcze długo będzie wspominana na odprawach. Wszystko zaczęło się spokojnie, ot, zwykłe przedpołudnie w stolicy, kiedy nagle ich uwagę przykuł charakterystyczny dźwięk zgrzytających o siebie zderzaków na moście Poniatowskiego. Gdy dotarli na miejsce, szybko zorientowali się, że doszło do kolizji z udziałem osobowego Mercedesa, który teraz stał nieruchomo z lekko wgniecionym przodem. Kierowca pojazdu, młody mężczyzna w wieku zaledwie dwudziestu czterech lat, zamiast jednak zachować się zgodnie z przepisami i albo wezwać patrol, albo przynajmniej sporządzić oświadczenie z drugim uczestnikiem zdarzenia, postanowił obrać kompletnie irracjonalny kierunek. Bez słowa zjechał z mostu i skierował się w stronę pobliskiego parkingu, gdzie zatrzymał samochód i ku zdumieniu świadków, po prostu zasnął za kierownicą. Cała sytuacja wyglądała na tyle podejrzanie, że policjanci z ósmej kompanii Oddziału Prewencji Policji, którzy akurat patrolowali ten rejon, nie mogli przejść obok niej obojętnie. Gdy podeszli bliżej i zajrzeli przez szybę pojazdu, ich oczom ukazał się zaskakujący widok. Kierowca siedział odchylony na fotelu, z zamkniętymi oczami, pogrążony w głębokim śnie, jakby to była najzwyklejsza drzemka w zaciszu domowego salonu. Funkcjonariusze wymienili między sobą pełne niedowierzania spojrzenia, a następnie przystąpili do działania. Po kilku energicznych stuknięciach w szybę, które nie przyniosły skutku, zdecydowali się otworzyć drzwi pojazdu, co natychmiast obudziło mężczyznę. Pobudka była gwałtowna, a jej skutki jeszcze bardziej nieprzewidywalne. Kierowca, zamiast okazać skruchę czy przynajmniej spróbować wyjaśnić swoją nietypową sytuację, zareagował z wściekłością i agresją, podnosząc głos na policjantów i wykonując nerwowe ruchy. Policjanci, choć doświadczeni i przygotowani na różne scenariusze, byli szczerze zaskoczeni takim obrotem spraw. Postanowili więc działać zgodnie z procedurą i w pierwszej kolejności sprawdzili, czy młody kierowca znajduje się pod wpływem alkoholu. Wynik badania alkomatem wprawił ich jednak w jeszcze większe osłupienie. Urządzenie jednoznacznie wykazało, że mężczyzna jest trzeźwy. To była informacja, która nie do końca tłumaczyła ani jego wcześniejsze zachowanie, ani fakt, że zasnął w tak dziwnych okolicznościach. Policjanci, nie zadowalając się tą odpowiedzią, postanowili pójść o krok dalej. Sięgnęli po narkotest, który już po chwili rozwiał wszelkie wątpliwości. Wynik był jednoznaczny i przytłaczający. W organizmie kierowcy znajdowały się co najmniej cztery różne substancje odurzające, co wyjaśniało nie tylko zmęczenie, ale również jego agresywne reakcje. Zgodnie z procedurami, po zatrzymaniu mężczyzna został przewieziony do szpitala, gdzie pobrano mu krew do dalszej, szczegółowej analizy toksykologicznej, która miała określić dokładne rodzaje oraz ilości zakazanych substancji obecnych w jego organizmie.
Następnie trafił na komendę w Śródmieściu, gdzie został przesłuchany i usłyszał zarzuty prowadzenia pojazdu pod wpływem środków odurzających, co w świetle prawa jest poważnym przestępstwem, zagrożonym karą do trzech lat pozbawienia wolności. Ponadto, zgodnie z obowiązującymi przepisami, natychmiast stracił prawo jazdy, co dla tak młodej osoby mogło oznaczać poważne konsekwencje nie tylko prawne, ale także zawodowe i osobiste. Całą sprawą zajęła się prokuratura rejonowa Warszawa Śródmieście Północ, która rozpoczęła dochodzenie mające na celu dokładne wyjaśnienie wszystkich okoliczności tego nietypowego incydentu. Wśród mieszkańców Warszawy, którzy dowiedzieli się o tej historii z medialnych doniesień, nie brakowało komentarzy pełnych zdziwienia i niedowierzania. Wszyscy zastanawiali się, jak to możliwe, że młody człowiek, poruszający się luksusowym autem, doprowadził do tak absurdalnej sytuacji w samym centrum stolicy.